Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Lego Batman trzy Poza Gotham. Z góry was bardzo przepraszam za mój głos, ale niestety jestem troszkę przeziębiony. To znaczy, jestem alergikiem, tylko nie wiem na co. Więc właśnie przepraszam was za mój głos, no i myślę, że mój głos wam nie popsuje odcinka, tak przynajmniej mi się wydaje. No dobra, okej. Mamy Marsjanina, mamy Flasha, mamy Cyborga oraz mamy Świętego Pielgrzyma, który umie latać. Super. I ma niebieski laser. Zobaczcie, jak to wygląda. I pokonuje wszystkich za jednym zamachem. I też ma pociski, o. No dobra, okej, słuchajcie. Bez żadnego przedłużania rozpoczynamy kolejny poziom. A kolejny poziom będzie się zwał Miłość ci wszystko wybaczy. Hmm. Wiecie co? Dobra, niech będzie to.
Mine. Mine. Ooh, sapphires.
Nie tykać.
Mine.
Nie tykać.
Flash, I have a bad feeling about this.
Mine.
No właśnie.
Mine.
Halt, intruders! You dare to steal from us?
No, we just wanted to...
Silence! What's this? A metal man with no heart? What a loveless horror! Attack, Sapphires!
E. Serio? Przecież on ma serce. Tyle, że robotyczne.
This was not part of the plan, but we must defend ourselves.
So, they're actually attacking us, right? It's not just me being scared?
No, widzisz, Flash, co narobiłeś? Tragedia.
There. We need to block that portal to stop their attack.
Good idea. Warn them to try and steal my mask or something.
Teraz tutaj nas będą atakować. Dobra. Proszę bardzo, sami się o to prosicie. A tutaj jest... Ej. Tutaj chyba coś jest nie tak z tą nazwą, bo zobaczcie. Miłość ci wszystko wybaczy. A oni jakoś mi tutaj nie wybaczyli. <gasps> Tragedia, ty. No to powinno być tak. Miłość ci nic nie wybaczy.
Serio? Ten kostium nie ma bomb? Czemu? Czemu zawsze muszę się przemieniać na jakieś kostiumy? Fajne, ale uciążliwe trochę. O, jeden na pięć. No to, no to tu będzie dwa na pięć. Dobra. No i teraz znowu muszę się przemienić na kostium yy, ze sonarem. No po prostu tragedia.
I just can't seem to get a break today.
Dobra, zaraz się tutaj oczywiście przemienimy. Tylko poszukam kryształów. A przy okazji poniszczę. O! A nie, to tutaj gdzieś wylądowało. A, tam jest. Dobra, okej, już cię widzę. Dobra. Tutaj mamy trzeci. A tu mamy czwarty. Pięknie. I jeszcze jeden. Kasa, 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 kurde, kasa, kasa. Dobra, okej. Udało się na szczęście. Ostatni jest gdzieś... Czekajcie. O, dobra, już go widzę. Widzicie? Tam po lewej stronie jest. Tam się błyszczy. Więc zaraz tam wskoczymy. Tylko musimy to zniszczyć. I zbudować. Dobra, Flash, bo to twoje klocki. Dawaj. Pięknie. Monetki też możesz sobie wziąć, bo czemu by nie? Dobra. Jeden, dwa i trzy. I co nam zbudujesz? Co to jest? Aha, grzybki nam urosły, tak? Czy cokolwiek to jest? Jakieś kwiatki, grzybki, spoko. No dobra, no to cyborg, chodź tutaj. Cyborg, gdzie ty jesteś? No. Weź tutaj ich załatw. No. Serio? Myślałem, że to ich od razu pokona. A tak dobrze to tak nie ma. Wiesz co? Tylko mi się przemień. O. Super. Dobra. Cyk, cyk. A, oni stąd wyskakują, kurde. No to trzeba jakoś zniszczyć im ten portal. Serio, ja bym tylko to ogłuszyło, nic więcej. Ej, no weź mi rozwal ten kryształ, co? Jeśli możesz. O, pięknie. Dobra, teraz kostium e, elektryczny. Chciałem powiedzieć energiczny. <laughs> Dobra, portal zamknięty. Mogłem tak wcześniej zrobić. To byśmy mieli już spokój. Sorry, ekipa.
Czy te kwiatki bądź grzybki mogę jakoś rozwalić? Nie, nie mogę. A czekajcie, bo prąd też coś oświetla, nie? No, ale nic tu nie widać. Znaczy, coś widać, ale słabo. Dobra, już jestem. Musiałem zrobić cięcie, bo pies mi świrował nagle. Dobra, okej. No to dajesz. Okej. I co? Kolejny portal, no nie, serio. I znowu będą tutaj wyłazić. E, czy my jesteśmy w bańce? A nie, one są w bańce, okej. One mogą sobie być. Przynajmniej nie będą mi tutaj przeszkadzać. Dobra, zapiszemy sobie. Znaczy, zapisaliśmy sobie. <gasps> Ty zobaczcie. Ja sobie tutaj zeszłem po schodach, nie? Fioletowa moneta była. A ja myślałem, że się wrócę do poprzedniej lokacji. Ale fajnie. No, no to jeszcze tylko trzy paski monet i będzie gites.
Hey, Manhunter! Don't leave us here!
Do not fret. I will destroy the power source to lower the force field.
Dobra, okej, pozwoliłem sobie zrobić cięcie, żeby to wszystko sobie rozwalić. Co tutaj było?
Now to find a way inside. Perhaps the energy beam from that statue can help.
No fair. I want a statue.
You have a statue back at the Hall of Justice.
I want that one too.
Oj, Flash. Daj spokój. Dobra, jaki tu kostium magnetyczny? Okej. Okay. <gasps> Serduszko! No to czemu tutaj jest serduszko? Powinno być, nie wiem, serduszko, ale takie mm, przekreślone. Takie złamane serduszko powinno być. Skoro tutaj na nas się gniewają. Dobra, zbuduj Flash. Dobra, dajesz. I co? I otworzyło nam się przejście. Spoko.
Czy coś tutaj jeszcze jest? Tak. Coś tutaj jeszcze mamy. Ale... Aha, bo ja myślałem, że to można tak rozwalić, a... Ale dobra, okej. Mniejsza. Idziemy. A wiecie co? Bo tutaj na bank jest fioletowa. A nie, myślałem. Bo myślałem, że Marsjanin jest taki duży, że, ta, że, że, że się po prostu nie zmieści tam w tą szczelinę. Ale... Okej. Jak tam nic nie ma, to spoko. Dobra, tutaj nam się przyda cyborg, zdecydowanie. Czy my przez ten portal możemy przejść? Chyba nie. Ale... Czekajcie. Nie no, chyba nawet musimy przejść. Czekajcie. Nie, no nie możemy. Aha, tutaj musimy coś zrobić. Okej. No, Flash, zbuduj. Ale to ja będę korzystać, a nie ty. Jeśli pozwolisz. <laughs> No, zaraz będziemy mieli pełny pasek. To mi się podoba. Dobra, pięknie. No i lecimy. I gdzie ja mam tutaj lecieć? Chyba w tą, co? Ale co, on by tak inaczej nie doskoczył? Nie no. Ja muszę jakoś naładować go, nie? No właśnie, bo on prądu nie ma. Hmm. No to nie wiem. A, tutaj, tu, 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 tu. Znaczy, to nie to, co mamy zrobić, ale tutaj jest mini zestaw. I chcę go. Bardzo go chcę. Jest mój. Uzależniłem się, słuchajcie, od Flasha. <laughs> Proszę mnie tutaj nie atakować. Dobra, teraz można mnie atakować, ale ja uciekam. Dobra, to sobie rozwalę, zbuduję. I co tu mamy? Ty, co to jest? Budka telefoniczna? Serio? I co, zapewne trzeci mini zestaw, tak? No, co tutaj mamy? Co się dzieje? Aha. I? Mini zestaw trzeci. Super. Dobra. Zamień mi się na kostium ze sonarami. Znaczy, ze sonarem. Pięknie.
Tylko że tutaj również bym potrzebował tego prądu. No moment, czekajcie. A, dobra, czekajcie, Marsjanin. Dawaj. Siema siostry, czy tam bracia. Sorry, ale robię bunt. No, pięknie. Od dzisiaj was będę chronić. Ej, a ona może jakoś rzucać tą włócznią? Nie, nie może. No dobra, okej. Bierz prąd. Zamknij portal. Okej. I teraz podładujemy. E, to nie ten kostium. Dobra, no i możemy przejść dalej do trzeciej lo- lokacji zapewne, tak? No, chyba tak.
Oh, that's huge! Mine!
Caution, Flash. I doubt that it's unprotected.
A to co to za potwór?
Now, now that's something I should be scared of.
Having a pet like that would be awesome! I want one!
That force field.
<laughs> Serio?
Oh no, game over!
Remain calm.
Gdzie tam koniec gry, to dopiero początek.
We need to find a way to fight that beast.
Trzecia lokacja, chłopie. A, okej, już mamy pasek. Prawdziwy pasek. Znaczy, prawdziwy pasek, yy, prawdziwy bohater. Nawet nie zauważyłem. Dobra, Flash, zbuduj mi to, będzie szybciej. No. Myślałem, że będzie szybciej, jak on, jak ty mi to zbudujesz. No. Okej. Ej, co się dzieje? Dobra, teraz możemy przypalić. I tego stwora uszkodzić. Czy cokolwiek to jest. Pięknie.
It worked! But where'd the monster go?
O nie.
On chyba nie... Nie pokonałem go tak na amen, nie? Mam nadzieję. Dobra, idziemy dalej. Serio? E, fajne kombo. Ale chciałem powiedzieć serio, czemu mamy na widoku mini zestaw i czemu nie mogę go wziąć? Znaczy, bym mógł, grając z Brainiakiem. Dobra, uwaga na oczy. I co? Tutaj będziemy mieli kolejny mini zestaw? Nie, chyba nie. To znaczy, na pewno nie. A może? Nie, no po prostu zrobiliśmy przejście, okej. Okay. Czyli zobaczcie na to. Ja sobie to poniszczyłem, nie? I tu coś jest. No, zamień mi się w tego dużego. No. Okej. I dawaj. Czwarty mini zestaw. Tak? No tak, chyba tak. Albo postać tym razem. Ciasto. No, czwarty mini zestaw. Ale faza. Dobra, okej. Lecimy na górę.
The creature appears to have a weakness for romance.
I hope you're not suggesting we ask it out.
Dobra, cyborg. Chodź tutaj. I rozwal mi to, dobra? Wiem, że się boisz, kolego, ale no niestety musisz. Nie ma, że boi. To znaczy, nie ma, że się boisz, po prostu musisz. Ała. No ale że niebieską monetę, serio? Dobra, flash, dawaj. Okej. I co ja tutaj muszę zaznaczyć? To i to, tak? O! Jakieś przedstawienie. Dobra, kostium magnetyczny. <gasps> Smacznego! <laughs>
Hey, I wanted that bag.
Pięknie.
It's mine.
Serio, Flash? Serio? Nie gadajcie, że kolejny mini zestaw. A dobra, dawajcie. Czemu by nie? Ej. Na razie mnie tutaj nie łap w tą swoją osłonę, co? Bo chcę mini zestaw wziąć. O, dobra.
No, it's back again!
No.
You said this place wouldn't be scary, Manhunter, and I believed you!
Co jest? Aha, pszczoły.
Cyborg, we must try and remain calm and concentrate on the task at hand.
Dobra, ym, ty chyba się nie boisz pszczół, co? Dobra, chyba trzeba to zbudować. Dobra. No proszę, pszczoły lubią też muzykę. Tego nie wiedziałem. Idziemy do ciebie, ty potworze. I co, będziesz uciekać nam? Czy co? Lepiej mi tutaj nie uciekaj. Nie wiem. Co ja mam tu zrobić? Może coś na dole, co? Aha, dobra. Flash, poczytaj. Dobra, serduszko. No i masz. Rzucaj. Pyk. I co?
Oh, gentlemen, my apologies.
To ty. Szafirowa gwiazda.
Love can be quite a wild emotion to tame.
A ja powiedziałem jak?
Greetings, Star Sapphire.
W jakimś odcinku powiedziałem chyba...
I bring word from Hal Jordan. We need your help in reverting the damage done by Brainiac to the planet Earth.
A nie, nie pamiętam.
Anything for Hal. Lead the way.
Mine. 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 Mine.
<laughs> Serio? Różowy misiu? Miłość ci wszystko wybaczy. Okej. Już mamy milion monet. Spoko. A, a to już chyba mówiłem, co? Dobra, mamy cztery mini zestawy. Czy pięć? Nie, cztery. Nie, pięć! Okej. To będzie kolejny ten pierścień szafriwo-, szafirowej gwiazdy. Dobra. I również ją tutaj odblokowaliśmy, spoko.
Easy, easy.
E, o kurde.
Another textbook landing.
No. Dokładnie. Dobra, okej. Mamy już szafirową, szafri... Jak to? Jak to się nazywasz? Szafirowo... Mamy szafirową gwiazdę oraz świę, świętego pielgrzyma. I zobaczcie. Ja, ona jeszcze szybciej, ej. Zobacz, zrobimy konkurs. Em, wydaje mi się, że ona szybciej ich tutaj załatwiła. Ale mogę się mylić, czekajcie. Nie, tak samo, dobra. Sorry, obywatelu. <gasps> Ty, on jakiś niezniszczalny, to jest Superman, ty. Dobra, mniejsza o to. Okej, więc słuchajcie, to by było już na tyle. On też coś takiego ma? Aha. Więc słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zapraszam was do tego, abyście zostawili jakiś komentarz, łapkę w górę, subskrypcję może. Żebyście coś zostawili po sobie, nie? Że byliście na tym odcinku. A ja wam życzę dalszego miłego dnia bądź wieczoru, w zależności o jakiej porze ten odcinek oglądacie. Trzymajcie się i cześć.